Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Po raz kolejny wrócimy sobie do tematu gradingu, czy się go opłaca robić, czy się nie opłaca, po co go robić i tak dalej. Tak więc, e, dostałem wiadomość na Facebooku mm, od znajomego, który wysłał mi ten oto filmik.
Który otrzyma bodajże chyba za centering może? Chyba za centering. Aczkolwiek wiem, że to są dwa Wartortle, które mają skazę, powiedziałbym, ale e, mm, nie wiem, czy jakby z tego co pamiętam, to nie widziałem tego na kamerze. Zresztą teraz możecie zobaczyć. E, tutaj ten Wartortle ma taką kreskę tutaj, na, na wskroś, na wzdłuż i od lewej strony też do jego poziomu. Na całej długości jest tak jakby przecięcie, jakby po prostu było nagięcie lekkie i maszyna się y, zatrzymała i to było tyle, nie? Ale jest takie jakby takie kreski i mimo wszystko otrzymała dziesiątkę. Ten Wartortle otrzymał dziesiątkę.
Dla większości z Was pewnie kolega jest znany z Let'sGoTry, Try Not To Die chyba kiedyś się nazywał. W każdym razie przez długi czas był to, może wciąż jest, bo nie śledzę tematu, e, youtuberem związanym z Pokémon Go i ogólnie z Pokémonami. Od jakiegoś czasu ma sklep, no i z tego co widać wysyła karty do gradingu. Można za jego pośrednictwem też wysłać karty i e, oferuje serwis wysyłkowy do P S A. Natomiast w tym fragmencie, co widzieliście, kolega opowiada o tym, że Wartortle ma print line'y i dostał P S A dziesięć. I się zastanawiał, czy to nie jest defekt, czy to powinien być defekt, czy to powinno być yy, brane pod uwagę, czy nie. I wam powiem bardzo, bardzo skrótowo, tak, powinno to być brane pod uwagę. I teraz pytanie, które dostałem od kolegi. Możecie sobie przeczytać. W dużym uproszczeniu tylko dla słuchających. Jaki jest sens gradowania kart, jeżeli każda karta z pa-, z boosterka ma przynajmniej dziewięć, e, maksymalnie może być dziesięć ocena, a zdarzają się jeszcze takie właśnie ciekawostki. No i ja wam powiem w sumie to samo, co mówiłem zawsze, czyli wysyłanie do kart do gradingu to najważniejsza jest autentykacja, najważniejsza jest ta karta, tylko jesteśmy w erze nowych kart. Niektórzy uważają, że ta epoka modern cards w Pokémonach zaczęła się już w X Y, czyli to by było no zaraz dziesięć, dwanaście chyba lat, tak? dwanaście chyba lat temu wyszedł X Y, tak? Odkąd wiemy, że Pokémon Legends Z A wyjdzie, to czytałem, że dwanaście lat temu był X Y. Tak więc mniej więcej prawie dwanaście lat temu zaczął się tak zwany Modern. E, dla innych ludzi Modern się zaczyna dopiero w Sun i Moon. Dla wielu pewnie świeżo przybyłych Modern to będzie Sword and Shield. No oczywiście obecny Modern Modern to jest Scarlet Violet. E, żyjemy w takich ciekawych czasach, że nawet Modern Sword and Shield, e, ma się lepiej niż Modern X Y.
Myślę, że nikt nie tęskni za czasami X Y. Myślę, że mało kto mówi, o, Sun Moon było takie zarąbiste. Oczywiście z wyjątkiem setów od Team Upa wzwyż, tak, to te są wspominane bardzo dobrze. Natomiast Sword and Shield jest tak traktowane jako po prostu rozwiązanie idealne. I szczerze wam powiem, że od Vivida chyba? Szczerze od Battle Styles, to te wszystkie sety ze Sword and Shield są naprawdę bardzo dobre. I sentyment do tych kart jest bardzo wysoki. I to widać po gradingu, bo gradowane najpopularniejsze karty z tych setów to, to już to w tysiącach, tak? Tysiące sztuk jest gradowanych w ocenie P S A dziesięć. Tysiące! Czyli widzimy sytuację, nawet procentowo to wygląda, że z sześćdziesiąt procent w ogóle gradowane karty z P S A dziesięć. I mamy tą sytuację, o której też już mówię kilkukrotnie, że slaby w ocenie dziewięć kompletnie nic nie dają. I tak wracając do tego pytania kolegi, czy jest w ogóle sens gradowania kart, skoro i tak to będzie dziewiątka w najgorszym wypadku, w najlepszym będzie dycha. No chyba że off-center jest jakiś gigantyczny, no to wtedy tej dziewiątki może nie być. Natomiast e, z rozwiązaniem na te problemy przyszły inne firmy gradujące. Takie jak chociażby B G S, takie jak P C G e, i takie jak próbowało być P K M N Grade, które się samo zwinęło, mimo iż oferowało jeszcze więcej subgrade'ów, tak? Bo szliśmy z kierunku, ok, mamy ocenę overall dyszka, na przykład overall dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, pięć, sześć, cztery. Potem zeszliśmy do ocen, ok, mamy jedną dużą ocenę i mamy cztery subgrade'y i na podstawie tych czterech robimy jedną dużą. A aż doszło do takich momentów jak właśnie z Pokemon Grade. Ja nawet nie wiem, jak to Pokemon Grade powiedzmy. To tam mieliśmy tych ocen ile jest dwadzieścia, trzydzieści. Wszystkie to były wygenerowane ze skanera, nie? Ale no można było sobie popatrzeć, że o, tu mamy dziewiętnaście, dziewiętnaście dziewią-, dziesiątek i jest jedna siódemka i się zesrało, nie? Ale w każdym razie naprzeciw tym zmianom wynikającym z tego, że no dzisiaj się kart drukuje w dobrej jakości, e, że raczej ludzie od razu ładują je do koszulek, te karty raczej nie są zniszczone, to wyszukiwanie tych perfekcyjnych kart stało się trudniejsze. Kiedyś perfekcyjna karta to była taka, no jest git-, gitara, nie? Lekki off-center, gdzieś tam jakaś kropka na rogu, ale ogólnie jest git, nie? Dzisiaj, jak chcemy mieć tą dyszkę, to już musimy zrobić więcej. P S A jednak zostało trochę z tym starym myśleniem, że e, off-center nie musi być taki dobry, P S A ma najmniejsze wymagania co do off-centeringu, tak, w porównaniu do innych firm. Oni mają najmniejsze wymagania. Nawet lekkie przesunięcie wyra-, wi-, widoczne, wyraźnie widoczne o-, gołym okiem, wciąż są akceptowalne jako dyszki.
Ale na przykład P C G, do którego ja wysłałem, e, ostatnio karty, też będzie o tym filmik, bo tu będę niezadowolony. E, bardzo ostro ocenia niektóre aspekty, zwłaszcza krawędzie. To jest w ogóle nieporozumienie. Na pięciu kartach nie mogłem znaleźć jakichś wielkich problemów z krawędziami. Dziewiątka to był maks, o dziewięć i pół można zapomnieć, o dyszce to już w ogóle nawet nie mówię, nie? Więc wszystko zaczyna się sprowadzać do tych takich malutkich, subtelnych szczególików, e, które są oceniane niestety subiektywnie. Jedna firma może ocenić trochę lepiej, druga trochę gorzej. E, tutaj się kłania potem, dla jakiej firmy te karty są gradowane, tak? Czy na przykład karty do Faba są gradowane przez P C G, bo P C G będzie najpopularniejszy, bo współpracuje z L S S. Pokemony, jak chcemy takie tam P S A dziesiątki, no to najlepiej <laughs> no, do, do P S A, tak? Ale jeżeli uważamy, że nasza super karta jest super, hiper ekstra, no to B G S Black Label. E, jeżeli mamy znajomości w S G C, to wysyłamy karty do S G C, czy tam C G C, już zapomniałem, jaki to jest skrót, ale no kto wie, ten wie, nie? Grading przede wszystkim to nie jest grading, to nie jest ocena, to jest autentykacja karty. Że mamy jakąś kartę i to jest faktycznie ta karta, ta oryginalna, to jest to, co chcemy. A ten numerek to jest rzecz drugorzędna. Dlatego ciągle mnie rozwala to, jaka jest przebitka na Umbreonie w VMAXie, Alt Star, yy, All Art, gdzie z tego co kojarzę, to chyba zwykła karta chodzi po jakoś tysiąc złotych, dobrze pamiętam, a P S A dziesięć chodzi po jakieś cztery koła, bo to tam w okolicach tysiąca dolarów, czyli jest przebitka czterokrotna po grade'zie. Świetny wynik, nie ma co się oszukiwać. Ale czy ja bym dał cztery koła za Umbreona VMAXa? Nie. To już bym wolał kupić cztery VMAXy niezgradowane i spróbować je wysłać. Może chociaż jeden z nich będzie dziesiątką i już mi się całość zwróci, nie? Kiedyś byłem bardzo mocno w teamie P S A, tak? Że nie ma sensu bawić się w szczególiki. Dyszka to jest dyszka. Bardzo duże różnice wynikające z subiektywnej oceny y, osoby, która graduje tę kartę, może zaburzyć tą ostateczną ocenę. Myślę, że jestem troszkę ofiarą tego z P C G, ale to w innym materiale. Ale słuchając też argumentów drugiej strony o tym, że no właśnie, przecież te karty są dobrej jakości, tak? Już nikt nie gra bez koszulek, nikt nie rzuca Charizardami jak dwadzieścia lat temu, że wyciągnęliśmy z, z boosterka i parcie mam i teraz wkładam bez niczego do albumu, albo w ogóle w zeszycie to leży, te karty są poniszczone. W tamtych czasach nie było sensu tak się skupiać na tym, że ojejku, tu jest lekkie zadrapanie, nie będzie dychy, tylko dziewięć i pół. Ojejku, tutaj jest mały print line, maszyna zostawia, no trudno, ale ogólnie karta jest piękna, nie? Więc zostawimy dziewięć czy dziesięć. No nie, w dzisiejszych czasach trzeba być bardzo wymagającym, żeby te perełki można było już odznaczyć i odróżnić od tych pozostałych kart.
I dlatego ten przykład z Let's Go Try'em, gdzie on ma pr- wyraźnego printline'a na Wartortle. Chyba każdy z Was, kto otwierał jakiekolwiek karty ze Scarlet Violet, widział te printline'y, tak? Tutaj taka siatka, ciach, ciach. Każdy widział te linie. Ciągle się trafiają, zwłaszcza na Illustration Rare'ach, na tych mniejszych, nie większych. Wkurza to ludzi, nie? Ale jeżeli taką kartę z takimi liniami ocenimy na P S A dziesięć, a obok będzie druga karta bez tych linii też P S A dziesięć, to chyba to jest nie fair wobec tej dobrej karty, że ta zła karta jest tak wysoko oceniona. I w tym miejscu właśnie pojawiają się te subgrade'y, te bardziej szczegółowe oceny, te połówkowe oceny, gdzie mówią, ok, tamten Wartortle bez niczego idealny ma dychę, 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 tak? A ten bardzo dobry, no on nie ma dychy, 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 on ma dziewięć i pół, dziewięć i pół, dziewięć, dziewięć i pół, tak? Czyli jest subtelna, ale wyraźna różnica w ocenie karty, która pozwoli odróżnić, ok, ta jest trochę lepsza, ta jest trochę gorsza. Oczywiście to jest wszystko w idealnym świecie, bo może być znowu y, pan grader, pani graderka, która ocenię, akurat ma dobry dzień i da ci te zero przecinek pięć oceny więcej i, i staniesz się szczęśliwszym człowiekiem. Ale może też się zdarzyć sytuacja, że koleś miał zły dzień, no i nie będzie dawał wyższych ocen, bo nie, bo się, bo się zesrało i nie chce dawać, nie? Dlatego więc grading to jest przede wszystkim autentykacja. Ocena jest rzeczą drugorzędną. Ważne to, że karta jest oryginalna, jak bardzo jest rzadka, jak popularna i potem jaką ma ocenę. Żyjemy w erze, gdzie jest pierdyliard beznadziejnych slabów, bezużytecznych slabów. Różne Charizardy G X, które są promo z puszek, różne fałki najzwyklejsze, nawet już część full art trenerów, których nikt nie chce i wpadają co dziesiąta paczka. Po co to gradować? To jest kompletnie bez sensu. Ale jest, jest, jest jeden przykład, dlaczego warto gradować. Bo lubimy te karty. Chcemy, żeby ta nasza karta, ten Pokémon, ten ulubiony trener, Durant Rivers, był w jak najlepszym stanie i w naszym posiadaniu. Chcemy tą fajną kartę mieć my. I cieszyć się z niej, że ach, mam tego mojego ulubionego Pokemona akurat w tym arcie z najwyższą ceną jak się da. I to jest zarąbiste uczucie. Ja to uczucie mam ze starterami z Johto, tak? Polskimi starterami. Czy to są jakieś rzadkie karty? Nie, one trafiają się całkiem często. Czy są drogie? Nie, absolutnie nie są drogie. Ale mam je w pięknym stanie, ładnie zapakowane w slaba, z całkiem dobrą oceną, po polsku i mam całą trójeczkę. I to jest takie, no, można popatrzeć. Wow, fajne.
Fajne, też bym takie chciał. Nie? To, to, to budzi taki, takie zadowolenie, takie spełnienie, że hej, zawsze chciałem mieć coś takiego fajnego. Nie jest to jakieś tam drogie, nie wiadomo co. Nie zabijają się o to ludzie na eBayu. Nie spekulują na tym źli spekulanci. Tylko to jest karta moich ulubionych Pokemonów, mojego ulubionego trenera, ekwipunku z Faba w wersji Cold Foil, który tak uwielbiam, z bardzo wysoką notą, który zawsze chciałem mieć i teraz to mam. I człowiek od czasu do czasu sobie zagląda, może jak w Fabie zagra nawet takimi kartami, się cieszy, że ma coś takiego fajnego, szczególnego. Tak więc uważajcie na te różne P S A, dyszki, dziewiątki. Jak się da, to kupujcie, biorąc te karty do ręki, wtedy decydujcie, a nie po zdjęciu, bo różnych takich rzeczy nie widać. Czasami karty są za nisko ocenione, czasami są za wysoko. Wiele razy spotkałem się z tym na eBayu, gdzie e, jakaś karta była oceniona na dziewięć, a tak naprawdę była perfekcyjna, tylko chyba grader miał już zły dzień. I potem licytacje były takie, że karta P S A dziewięć była wybijana do góry, bo ludzie twierdzili, że to dziesiątka, a ci co mieli faktycznie dziesiątkę tej karty, zaczęli podbijać swoje ceny, no bo przecież dziewiątka już jest taka droga, no to oni mają dychę, to jest więcej warta, nie? I takie różne dzikie, śmieszne rzeczy się dzieją na eBayu i różnych takich spekulacyjnych rynkach, nazwijmy to. Tak więc to chyba tyle na dzisiaj. Bez jakichś takich wniosków. Jak chcecie, to gradujcie. Ale jeżeli wy chcecie gradować dla pieniędzy, że oby ją dychę ją sprzedam, dajcie spokój. Takich kart, które faktycznie warto gradować dla pieniędzy, w Pokemonach nie ma wiele. Większość to jest vintage, którego i tak prawdopodobnie nikt z was nie ma. Nie, że nie ma w ogóle, tylko po prostu nie ma takiego wysokiej ocenie, tak? Bo nie kupimy teraz sobie boosterka. Chyba że chcecie się na, nabrać na jakiegoś mystery boxa, no to, to się nabierajcie, ale taniej wam wyjdzie po prostu kupić z neta. No, to chyba tyle na dzisiaj. A słabo ocen dostałem. O matko. Idę płakać do pokoju. Jestem w pokoju. Długie wideo. Cięcie. Koniec.